Hejka.pl, cześć wam wszystkim, siemanko. Kolejny dzień. Na szczęście już się ten kalendarz adwentowy kończy, bo już nie mam <laughs> siły do niego. Dobra, lecimy. 18 dzień. Widzimy KW5 na ikonce. I co my tu mamy ciekawego? 162 zł 50 groszy za KW5 plus miejsce w garażu plus 3000 zł. No to czyli tak, KW5 niedostępny w tej chwili w sklepie, czyli unikat jakby można powiedzieć, czołg kolekcjonerski. I teraz tak, jeśli sobie policzymy, ile to wszystko od nas wyjdzie, sprawdźmy sobie złota 3000, czyli za złoto byśmy musieli zapłacić tak, 42,5 groszy i za 509,51 to jest 51,56. Dobra. A mamy tutaj całość 162,50. Chodzi z tego tak, że ten czołg możemy sobie kupić za, jeśli liczyć tak, że złoto normalnie kupujemy po normalnej cenie, czyli koszt tego czołgu wynosi 110 zł 94 grosze. Jeśli porównamy do innych ósemek premium, no to widzimy, że jest duża różnica w cenie. 116 jest najtańszy Pershing, no wiadomo, ale KW5 jest ciekawym czołgiem premium, także za 110 zł, 111 zł wydaje mi się, że jest taka opcja kupna tego, czyli no, jeśli ktoś chce i ma na to pieniążki, to bardzo fajna dzisiaj jest promocja w kalendarzu adwentowym. Okej, no to na razie tyle. Cześć.